Witamy Państwa. Dziś gościem MedExpressu jest pani Bogna Cichowska-Duma, dyrektor generalny Związku Pracodawców Innowacyjnych Firm Farmaceutycznych Infarma. Witam panią dyrektor.
Dzień dobry, pani redaktor.
Pani dyrektor, właśnie opublikowano najnowszy indeks zrównoważonego rozwoju systemów ochrony zdrowia. Polska zajęła 23 miejsce i to jest awans o 2 miejsca. Ale jeśli patrzymy na parametr, jakim jest dostęp do leczenia, to jesteśmy na 27 miejscu. Co należy zrobić, aby poprawić ten parametr? Oczywiście rozumiany bardzo szeroko, ale co zrobić, żeby poprawić dostęp do terapii lekowych?
27 miejsce to bardzo odległe miejsce, biorąc pod uwagę, że cały ranking obejmuje 30 krajów. Możemy się oczywiście cieszyć z dwumiejscowego awansu, ale w dalszym ciągu należy sobie zdawać sprawę, że pozostajemy w wagonie Europy. No dla kraju, który ma ambicje należeć do krajów najbardziej rozwiniętych krajów świata, to miejsce bardzo odległe. Ewidentnie nasza służba zdrowia bardzo odstaje od medycyny stosowanej w krajach rozwiniętych i jest to olbrzymie pole do poprawy dla naszego nowego rządu. Tutaj już część pracy została zrobiona. Przed wyborami parlamentarnymi w 2019 roku mieliśmy bardzo ożywioną dyskusję na temat zdrowia. Zostały przygotowane bardzo solidne analizy. Tutaj też Ministerstwo Zdrowia przygotowało taką analizę właśnie planów zmian w sektorze zdrowia na najbliższe lata, więc to jakby praca analityczna została zebrana, teraz liczymy wszyscy na wdrożenie. Jeżeli chodzi o taki bezpośredni dostęp do świadczeń, to wydaje się, że dwa obszary są szczególnie istotne. Pierwszy to niestety finansowanie. Z naszym poziomem finansowania świadczeń wydaje się, że nie jesteśmy w stanie zbyt wysoko z tym wskaźnikiem dostępu do świadczeń medycznych w tym rankingu awansować, bo obiecane 6% PKB w momencie, kiedy się już zrealizuje, czyli w tym 2024 roku, to niestety po pierwsze odległy termin, ale to będzie stanowczo za mało.
Bardzo odległy termin.
Stoimy przed wyzwaniem demograficznym starzejącego się społeczeństwa. Polacy żyją coraz dłużej, kraje rozwinięte, społeczeństwa krajów rozwiniętych żyją coraz dłużej. Medycyna senioralna jest dużo bardziej kosztowna niż medycyna, ta oferta medyczna, która powinna być skierowana do ludzi młodych, z definicji zdrowszych, bez dodatkowych nakładów i podniesienia nakładów na zdrowie, nie zwiększymy na pewno znacząco dostępu do świadczeń. Druga sprawa, o której szeroko mówiło się w tej debacie przedwyborczym, to oczywiście sposób organizacji służby zdrowia i tutaj na pewno minister zdrowia ma na to pomysły, jest do podjęcia szereg nie do końca popularnych decyzji.
Mhm.
Bardzo dużo mówiło się o medycynie nastawionej na jakość, na efekt dla pacjenta, żeby odejść od płacenia za procedurę, a przejść do płacenia za efekt.
Mhm.
I tutaj wpisuje się też finansowanie świadczeń lekowych.
Czyli jakby dwa czynniki, czy dwa obszary są tutaj najbardziej istotne, jeśli chodzi o dostęp do nowoczesnych terapii. Z jednej strony finansowanie i wzrost tego finansowania, no ale także właściwa ocena stosowanych terapii, prawda, i właściwa organizacja.
Mhm. Tak.
A jednak te ostatnie miesiące to jest wiele dobrych decyzji refundacyjnych, co wiemy choćby po podziękowaniach od organizacji pacjenckich.
Zgadza się. Mhm.
Pacjenci bardzo pozytywnie zareagowali na te zmiany, a więc bardzo innowacyjne cząsteczki ukazały się na listach i stały się przez to bardziej dostępne dla pacjentów.
Zgadza się. Jest to zdecydowanie krok w dobrym kierunku, który został dostrzeżony i przez pacjentów, i przez wszystkie organizacje ochrony zdrowia. Liczymy, że jest to pewien trend, a nie jakby jednorazowe działanie.
Mhm.
My jesteśmy w bardzo dobrym dialogu z Ministerstwem Zdrowia, z ministrem Miłkowskim, który dostrzega też pozytywy z wprowadzenia instrumentu dzielenia ryzyka.
Mhm.
Na ostatnich listach refundacyjnych po raz pierwszy zastosowano wynikowe instrumenty dzielenia ryzyka, polegające na tym, że płatnik ponosi koszty wprowadzenia programu wtedy, jeżeli on jest najbardziej skuteczny, jeżeli przynosi najlepsze efekty zdrowotne.
Mhm.
I myślę, że wprowadzenie takiego wynikowego zarządzania środkami w zdrowiu to jest w ogóle kierunek, w którym chce zmierzać minister zdrowia, czyli płacenie za końcowy efekt, nie tylko w obszarze leków, ale również w obszarze opieki podstawowej czy opieki specjalistycznej.
Mhm. Czy można powiedzieć, że środowisko interesariuszy myślę tutaj o całym systemie ochrony zdrowia w Polsce, czeka na nowelizację, na dużą nowelizację ustawy refundacyjnej? Czy to jest w tej chwili potrzebne i na ile jest to pilna sprawa?
Nowelizacja ustawy refundacyjnej na pewno jest potrzebna, bo jest to akt prawny, który funkcjonuje od roku 2011. Wiele procedur jednak zostało rozpoznanych jako pewne bariery w dostępie do skutecznego leczenia. Mamy tutaj pewne rozwiązania, które wypracowaliśmy jako branża, więc czekamy na otwarcie tej ustawy. No, takie prace techniczne w tym okresie przedwyborczym to nie był najlepszy moment, żeby je realizować.
Lepszy moment. Mhm.
W tej chwili jesteśmy gotowi i pozostajemy w dialogu, natomiast są to wszystko zmiany proceduralne.
Mhm.
Mówimy tutaj o takim lepszym dostępie dla pacjentów z chorobami rzadkimi. Mówimy o compassionate use, czyli dostępie wtedy, jeżeli ten lek jest taką jedną alternatywą dla pacjenta. Bardzo zależy nam na zwiększeniu przewidywalności procesu, na całego procesu refundacyjnego, na wprowadzeniu takich elementów uzasadniania decyzji refundacyjnej, co jest niezwykle ważne nie tylko dla wnioskodawcy, ale również dla grup pacjenckich. Liczymy, że w nowej legislacji pojawią się pewne kotwice budżetowe, bo wracając do kwestii finansowych, wszyscy wiemy, że finansowanie farmakoterapii w Polsce jest na bardzo niskim poziomie.
Mhm.
Porównujemy się często z krajami unijnymi, tak, tego dotyczą wskaźniki WHO czy krajów OECD, natomiast samo porównywanie z krajami Grupy Wyszehradzkiej plasuje nas naprawdę na samym dole rankingu. No, Polska wydaje na leki około 500 zł rocznie na obywatela. Słowacja wydaje powyżej 1700, tak, a Czechy około 1200, więc musi się zwiększyć również finansowanie farmakoterapii i liczymy na to, że w ustawie pewne zapisy się znajdą, podobnie w nowelizacji planu finansowego NFZ, który na rok 2020 przewiduje rekordowo niski wskaźnik 15,25% budżetu NFZ-u na farmakoterapię.
1000. Mhm.
Więc liczymy, że w ramach tych zmian legislacyjnych będziemy również rozmawiać o takich kotwicach finansowania, bo wracając do Pani pierwszego pytania, jeżeli mówimy o dostępie do świadczeń i wskaźnikach zdrowotnych, to są wszystko naczynia połączone.
Naczynia połączone. Pani dyrektor, bardzo dziękuję za rozmowę i za spotkanie. Dziękujemy Państwu.
Dziękuję bardzo.